Krzysztof Węcki, witam Państwa serdecznie dzisiaj z osiedla Tysiąclecia w Kościerzynie, gdzie, jak widzicie Państwo, cały czas trwają prace modernizacyjne związane z przebudową chodników, ulic i, i infrastruktury podziemnej na tym osiedlu. Do naszej redakcji wpłynął, wpłynął list, wpłynęła skarga podpisana rzekomo przez mieszkańców tego osiedla, w którym zarzucają oni szereg nieprawidłowości przy wykonywanych pracach. Ja pozwoliłem sobie zaprosić dzisiaj tutaj zastępcę burmistrza, pana Tomasza Nadolnego. Witam pana serdecznie.
Dzień dobry, witam serdecznie.
I zapytać o te uchybienia. Rozmawialiśmy przed nagraniem o szczegółach, w związku z tym teraz pan burmistrz już wie, do czego się odnieść. W związku z tym chciałem zapytać właśnie, jak to wygląda.
Szanowni Państwo, jak widać na osiedlu Tysiąclecia, Kartuskiej, Jeziornej, Wybickiego trwa proces inwestycyjny, on się jeszcze nie zakończył. Ale może na samym początku powiem o skali tej inwestycji, bo mówimy o prawie dwunastu milionach złotych, które trafią w to osiedle, które przez wiele lat było zapomniane. Podam kilka liczb. Przebudowujemy i modernizujemy około dwa kilometry dróg. Budujemy nową kanalizację sanitarną, nowy wodociąg około dwa kilometry. Budujemy nową kanalizację deszczową, też łącznie z przyłączami około dwa kilometry. Mówimy o modernizacji nowych nawierzchni, to prawie dziewięć tysięcy metrów kwadratowych i trudno przy tej skali ustrzec się jakichś małych błędów czy uchybień. Natomiast zaznaczę, że w tej chwili jesteśmy w procesie inwestycyjnym. Kiedy przyjdzie czas na odbiór końcowy, to oczywiście my te wszystkie uchybienia, błędy będziemy wyłapywać i wykonawca będzie musiał je oczywiście poprawić.
Z tej listy wynika, że tak naprawdę mieszkańcy, którzy chodzą tymi ulicami, tymi zakątkami tutaj na co dzień, wychwytują też takie niuanse jak krzywo położona kostka, czy za wysoki krawężnik, czy brak wjazdu dla niepełnosprawnych, czy też uszkodzony murek, z którego wystają pręty.
Oczywiście treść tej skargi dotyczy terenu, który nie jest objęty tą inwestycją. Niemniej jednak, jeżeli takie pojawiają się problemy, to chciałbym przypomnieć, że każda wspólnota ma swojego zarządcę, każdy zarządca ma obowiązek dbać o bezpieczeństwo i komfort swoich mieszkańców. My oczywiście nie unikamy odpowiedzialności za to, że coś jest źle zrobione czy, czy, czy niedorobione, tylko wspomnę raz jeszcze, jesteśmy cały czas w fazie inwestycji. Wszystkie te uchybienia będziemy wyłapywać i wykonawca będzie miał obowiązek je zgodnie z zawartą umową naprawić.
Wyłapałem jeszcze jeden taki dosyć istotny mm, zarzut o tym, że przy Kartuskiej dwadzieścia jest tak wyprofilowany zakręt, że śmieciarka ma problem co tydzień z wywozem śmieci, z komunikacją w tym, na tym terenie.
Chcę powiedzieć, że do nas wykonawca, który ma obowiązek wywozić odpady komunalne, takiego problemu nie zgłaszał.
Wspomnę tylko, że przebieg tej drogi nie został zmieniony, tylko został poprawiony zgodnie z projektem budowlanym jego przebieg. Zostały posadowione nowe krawężniki i została odnowiona nawierzchnia asfaltowa. Jeżeli taki wniosek czy taka informacja do nas wpłynie, wtedy będziemy się oczywiście nad tym zastanawiać. Na ten moment my takiej wiedzy nie mamy i takiego problemu nie zgłaszał wykonawca.
Ja też przyglądałem się przed rozmową wysokości krawężników i profilowi tej jezdni. Ja chciałem zapytać, na jakim etapie jest ten asfalt? Czy to jest ostateczna warstwa, czy to jest ta pierwsza warstwa?
Nie, jeśli chodzi o tę ulicę, osiedle Tysiąclecia, to jest to pierwsza warstwa, natomiast warstwa ścieralna, czyli ta ostateczna, zostanie w najbliższym czasie położona. Będzie to oczywiście już końcowy element całej tej inwestycji. Oczywiście mówimy o osiedlu Tysiąclecia, bo w przypadku ulicy Wybickiego tam jeszcze trwają dość trudne prace. Może tylko jeszcze dopowiem, że w przypadku tej inwestycji budowaliśmy wszystkie nowe sieci, nie zapominając o tym, że również stare sieci musiały w tym czasie być, musiały funkcjonować, musiały być sprawne, więc jakby ten proces inwestycyjny był dużo trudniejszy. Mieliśmy też do czynienia z bardzo głębokimi wykopami. Oczywiście te uciążliwości i utrudnienia były, sam ich doświadczałem. Jako wykonawcy, jako inwestor możemy tylko i wyłącznie za nie przeprosić, ale myślę, że końcowy efekt nas wszystkich powinien zadowolić.
I jeszcze jeden temat, tak naprawdę praktyczny, ponieważ pojawia się sugestia parkowania skośnego, że taki system parkowania, gdyby został zastosowany na tym osiedlu, powiększyłby pojemność tych parkingów. Jaki ma pan zdanie na ten temat?
Jeśli chodzi o ilość parkingów, może powiem to też na liczbach. W ramach modernizacji, w ramach tej inwestycji na tym terenie będzie przy uporządkowaniu systemu postojowego będzie około czterysta czterdzieści miejsc postojowych. Natomiast tutaj mieszkaniec odnosi się do niewielkiej zatoczki, która znajduje się na wysokości ogólniaka. Nie mieliśmy możliwości tam wybudowania parkingu skośnego czy prostopadłego z uwagi na bliskość z budynkiem. Odtworzyliśmy to, co mogliśmy. Wydaje mi się, że to parkowanie równoległe spełnia swoją funkcję, natomiast nie może być sytuacji, że na odcinku drogi dwukierunkowej połowa samochodu stoi na jezdni.
Dobrze, mamy, jesteśmy tak naprawdę przed samymi wakacjami. Chciałem zapytać, spuentować tę rozmowę tym, na jakim etapie jesteśmy i czego jeszcze, jakich jeszcze uciążliwości się mogą spodziewać mieszkańcy lub jeszcze na jakie potrzebna ich jest ich wyrozumiałość.
Jeśli chodzi o osiedle Tysiąclecia, czyli miejsce, w którym się znajdujemy, to w tej chwili, jak widać, za moimi plecami trwają roboty wykończeniowe przy układaniu miejsc postojowych i ciągu pieszego oraz Energa usuwa kolizję, która no, z tego powodu właściwie musieliśmy wstrzymać układanie tej kostki.
No, myślę, że tych uciążliwości już w tej chwili będzie coraz mniej. Jak wy, wykonawca dokończy te roboty, to przy, przystąpi do układania ostatniej warstwy asfaltu i będzie przystępował do prac porządkowych, bo to oczywiście też znajduje się w zakresie umowy. No i myślę, że te uciążliwości będą już coraz mniej odczuwalne.
Kiedy? Koniec?
Jeśli chodzi o osiedle Tysiąclecia, myślę, że to jest kwestia miesiąca. Tak jak mówię, znajdujemy się wszyscy w dość trudnej sytuacji. Często bywa tak, że wykonawca ma problem ze zdobyciem materiału, chociażby do produkcji asfaltu, ale myślę, że to już w tej chwili możemy mówić o kilku tygodniach i, i będziemy mieli ten temat zamknięty. Natomiast wspomnę jeszcze, że przystąpimy również do prac związanych z budową małej architektury, między innymi też na tym osiedlu, czyli nowe rośliny, nowe drzewka, nowe wiaty śmietnikowe. To jest przed nami, jesteśmy w fazie ogłoszenia przetargu.
Mam nadzieję, że wyjaśnienia zastępcy burmistrza Państwu wystarczą. Do wszystkiego się nie odnosiliśmy, ponieważ są tu takie wątki, no pewnie niezwiązane bezpośrednio z remontem. Ja Panu dziękuję za wyjaśnienia.
Dziękuję bardzo.
Do zobaczenia.